Cześć, tutaj Piotr z kanału Najsmaczniejszy Blog. Dzisiaj zaczynamy serię testów bardzo ciekawej rzeczy, którą dostałem od mojego kolegi z Tajwanu. To są trzy różne rodzaje zup, powiedzmy typu ramen, czy takie gotowe zestawy, makaron plus te wszystkie dodatki. Wszystkie te zupy mają dość ciekawe smaki, których w Polsce jest trudno dostać albo jest to niemożliwe. To jest na przykład z sosem sezamowym, a samym, sam makaron jest z zieloną herbatą. Ten jest makaron z olejem sezamowym i z, o smaku czosnkowym, a ten makaron to jest taki tradycyjny przepis z, z szalotkami i z olejem z, z, z pora. I ten ramen, tak jak widzicie, to jest taka karteczka, to był w dwa tysiące siedemnastym roku, dostał się do światowej czołówki dziesięciu najlepszych tego typu zup. Więc jestem ciekaw, jak to będzie. Myślę, że nawet zacznę od tego opakowania, a potem będę próbował te następne. Dobrze, tutaj są, zdaje się, trzy porcje w środku. Tutaj jest sposób przyrządzania, czyli trzeba sześć siedem minut gotować makaron, powrzucać te wszystkie dodatki. I jak widać, tutaj można jeszcze dodać jakieś swoje tam warzywa, czy jakieś tego typu inne rzeczy. Ja się zastanowię, zobaczę, co tam mam w lodówce. Może coś tutaj dorzucimy. W środku jest taka piękna tacka. Proszę. Tak, mamy trzy zestawy. Że tak wygląda zestaw do jednej zupy. Jeszcze spróbuję tutaj trochę potłumaczyć, bo nie do końca wiem, czy trzeba odlać tą wodę, czy nie. Dodaj najpierw e, e, tą saszetkę z olejem, a potem tą z proszkiem. I co? Również można dodać cebulę albo czosnek na koniec. Tu są jeszcze trzy sekrety smaczne. No właściwie jest tyle napisane, że dodać najlepiej coś jeszcze, na przykład ugotowane warzywa albo na przykład jajko. To nasz makaron jest gotowy. Pięknie wygląda, szczerze mówiąc. Teraz dodajemy to. Nie wiem, czy to całe dodać, ale Będę jak Tajwańczyk. Się nie boję. Ma zapach takiego ciemnego sosu sojowego, takiego grzybowego. Teraz to. I mieszamy. Mam tu w pogotowiu pastę czosnkowo-imbirową mojej roboty. W razie czego, tak jak byłyby kawałki grzybów czy czegoś tutaj ciekawe. Do dzioba. No muszę przyznać, że zaskoczenie jest pełne. Ten smak ma, jest w takim tonie słodko-słonym. Nie jest jakiś super słony, nie jest w ogóle pikantny i ma taką grzybowość. Więc może to są jakieś grzyby rzeczywiście. Taki głęboki smak umami. Jest naprawdę pyszne. Niesamowite. To jest zupełnie inna jakość niż tam jakieś takie tanie zupki, czy coś w tym rodzaju, czy takie zupki z takich kubków. Bardzo dobre. Pora na kluski numer dwa. To są, to jest makaron z olejem sesamowym i mm, z czosnkiem. Więc myślę, że też będzie całkiem smakowity. Myślę, że się przyrządza podobnie jak poprzedni. Tak no to wygląda. Także nastawiam wodę i zaraz będziemy próbować. Tym razem makaron jest bardzo cienki, naprawdę cieniutki, więc potrzebuję tylko dwa do trzech minut gotowania. Ja to pokażę. Nie wiem, czy to widać. To naprawdę cieniutkie niteczki. Ok. Teraz przyprawy. Widać płatki czosnku. I tu mamy zapewne olej sezamowy.
Po zapachu nie ma żadnych wątpliwości, że jest tu czosnek i jest tu olej sezamowy. To po prostu rzuca się nie w oczy, ale w nos. Jakoś objętościowo wydaje mi się, że jest tego więcej niż tego pierwszego makaronu, który próbowałem. No ale chwila prawdy, do dzioba. Jestem trochę zaskoczony smakiem, bo spodziewałem się dwóch rzeczy. Suszony czosnek ma taki mocny, charakterystyczny smak i olej sezamowy no <laughs> też jest bardzo mocny. Tu jest jasny olej, w tym sensie nie ma bardzo intensywnego smaku sezamowego i ten czosnek jest też w miarę delikatny. Czyli to jest takie bardzo podstawowe danie, takie jak olio e, aglio włoskie. To tutaj jest właśnie z olejem i z czosnkiem makaron, czyli taki bardzo, bardzo podstawowe. Trochę lepiej mi smakował ten, ten poprzedni, a może nawet dużo lepiej, ale ten jest naprawdę w smaku przyzwoity i nie ma jakichś takich strasznie sztucznych posmaków, więc zaraz go zjem z przyjemnością. To został nam ostatni makaron, który mam przeczucie będzie bardzo dobry. Sam makaron jest z zieloną herbatą i z sosem sezamowym, ale reszta dodatków nie wiem. No taki bardzo zielony nie jest, taki jak zwiędła trawa raczej. I co my tu mamy? Po prostu cała, jedna torebka tym razem. Jest tutaj jakiś olej i ten sos sezamowy. Tak, to wszystko. To gotujemy wodę. Ten makaron się gotuje dłużej, sześć siedem minut. Makaron jest już gotowy. Ma taki lekki zapach zielonej herbaty. No, a w, w każdym razie nie pachnie tak po prostu jak zwykły makaron. Ma coś dodatkowego. To teraz ten sosik. I wymieszamy to jeszcze.
Pachnie ładnie sezamem. Sos się da ładnie rozprowadzić. Cały makaron jest pokryty. Próbujemy. Całkiem ciekawy smak. Smak jest pasty sezamowej i trochę jest prażonego sezamu albo ciemnego oleju sezamowego. Także trochę się innego smaku spodziewałem, ale ten jest całkiem, całkiem fajny. Ja bym do tego dodał coś troszeczkę ostrego, ponieważ żeby troszkę tą tłustość przełamać i pewnie zaraz tutaj coś takiego zrobię. Ale w każdym razie to jest w sensie taki, takiego dania, tak jak poprzednie makarony, no to nie jest taki makaron z zupki chińskiej, to jest zupełnie inna jakość. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie oglądać również moje następne recenzje. Gdybyście chcieli, żebym coś przetestował, to proszę dajcie znać w komentarzach. Cześć!